Bardzo przeżywałem decyzję twojej mamy o rozstaniu, ale musisz wiedzieć, że czasami tak jest, że ludzkie drogi się rozchodzą. Uszanowałem to.
To była decyzja mamy? Żebyś z nami nie był?
Każdy ma prawo do takiej decyzji, twoja mama też. Ale wbrew wszystkiemu od lat śledzę turnieje gamingowe, w których startujesz. Interesuję się rzeczami, które są dla ciebie ważne, więc w pewien sposób też interesuję się tobą.
Baju, baju, będziesz w maju, jakby to powiedział mój stary.
Chyba w raju, baju, baju, będziesz w raju, brzmi to boomerskie powiedzonko. Ten twój stary to często rzuca takimi hasłami?
Często. I znam każde, bo rzuca nimi przy śniadaniu, obiedzie i kolacji, które razem jadamy. Wie pan, jest moją osobą towarzyszącą. Towarzyszącą mi zawsze.
I co? Towarzyszy ci najwyżej w oglądaniu meczyków i kopaniu piłki.
Waldek, co ty w ogóle gadasz?
Mam takiego spoko tatę i ty mi po prostu zazdrościsz. I teraz chcesz mi to wszystko zepsuć?
Ja cię już w ogóle nie rozumiem.